Dzięki, że mi pomagasz. W tym roku się jakoś późno wzięłam za ubieranie choinki.
Mm. To twój były mąż wieszał te lampki?
Nie, ja. On tylko nadzorował. Siedział na kanapie, chlał piwo i pytał: E, Hela, a, a dlaczego tamta lampka nie mruga? Bo to jest latarnia na ulicy Roman. O, dziękuję ci, skarbie.
Mamo, mogę iść zobaczyć szopkę wujka Ryśka?
Hmm? Oczywiście, skarbie, ale najpierw się ciepło ubierz.
Dobrze.
No wiesz, to nie wiem skąd Rysiek brał te wszystkie lampki, ale to wygląda jak wesołe miasteczko.
No, to jego coroczny rytuał. Stajenka, Trzej Królowie, cicha noc dobiegająca z garbu wielbłąda. Fajnie, jakby jeszcze czasem wpadał do kościoła. Kacper, może byś nam pomógł to rozplątać?
Nie chce mi się.
No mi się też nie chce, ale patrz, to wygląda jak takie świąteczne wodorosty.
No to co?
Skarbie, ja wiem, że ci jest przykro, że nie ma z nami taty na święta.
Jest zajęty.
Tak, ale wiesz co? I tak możemy się dobrze bawić.
Ja się dobrze bawię.
Hmm. No właśnie widzę.
Co z nim?
Tęskni za ojcem.
Myślisz, że mu się nie podoba, że tu jestem?
Nie no, przecież wiesz, że się tylko przyjaźnimy.
No tak, rzeczywiście. Ta nasza przyjaźń męsko-damska to faktycznie tylko przyjaźń. Nie muszę nic udawać, że o nic mi nie chodzi, bo faktycznie o nic mi nie chodzi.
Dzięki, Leszek, naprawdę miło to usłyszeć. Przynajmniej jesteś uczciwy. Naprawdę jest niewielu uczciwych facetów na tym świecie.
Moja droga, większość uczciwych facetów niestety musi sypiać sama.
Ratuj się kto może. Co się dzieje?
Rysiek dostaje ataku świątecznego szału.
Nie, tylko nie mów, że ten. Pies sąsiada znowu romansuje z nogą świętego Mikołaja.
Hela, nie idź tam!
O Jezu.
Nie, niech mi ktoś powie. Co za chory, porąbany człowiek. Kradnie mi jednego z trzech króli z mojej szopki i zastępuje go szopem.
Daj spokój, Rysiu, no. To pewnie jakieś dzieciaki stroją sobie żarty.
Na pewno. Dobra, oddaj mi go, zanim się Nela zorientuje.
Ty to zrobiłaś!
Rysiu, Rysiu, pomóż mi z tymi lampkami.
Ty to zrobiłaś!
Pomóż mi z tymi lampkami.
Ręce precz od mojej stajenki!
Tylko stajenka. Halo? Tak, przy telefonie. Tak, jestem jej siostrą. O Boże, gdzie ona jest? W którym szpitalu? Tak. Tak, już jadę. Do widzenia. Litka straciła przytomność.
No to jedźmy, zostaniemy z dziećmi.
Dobra, pojedziemy moim samochodem, bo ty tym swoim nie doczłapiesz się do Kielc.
Nie, nie, Leszek, to jest za daleko, ja się nie mogę fatygować.
Mnie też na niej zależy.
Dobra, to powiem tylko dzieciom.
Okej. Okay. Dobra. E, do Kielc, do Kielc, tak? No to chyba e, wymontuję radio z samochodu i wezmę ze sobą scyzoryk.
Hela, hela, w opałach czasem jest, to wszystkim w życiu zdarza się.
Hela, hela, wie dobrze, co to pech i może ty też dobrze wiesz. Smutki na bok i troski też, głowę w górę. Hela, hela, na uśmiech przepis ma, choć w oczy wieje silny wiatr. Hela, hela, gdy życie nie jest niebem, gdy radością nam wypełnia każdy dzień. Każdy dzień.
Przepraszam, szukam Lidki Dzięcioł, jestem jej siostrą.
Hela?
Tak?
<laughs> Nie pamiętasz mnie. Chodziłyśmy razem do ogólniaka.
A, nie, no pamiętam. <laughs> Ja się wyprowadziłam, a ty zostałaś pielęgniarką.
<laughs> Właśnie. No miło mi cię widzieć.
Ciebie też, no. A gdzie jest moja siostra?
A, racja, pod trójką. Ale to nic poważnego, lekarz tylko zrobi jej kilka badań.
No to dobrze.
No, wyglądasz świetnie.
Dzięki. Ty też. Nic się nie zmieniłaś.
Naprawdę. Poprawiłam sobie nos i schudłam dwadzieścia pięć kilo.
Miałam na myśli, że twoja osobowość nic się nie zmieniła.
A, a. <laughs> Dzięki. Na razie.
Na razie.
Kto to był?
Nie mam pojęcia.
Wygodnie pani?
Nie, nie jest mi wygodnie. Jak ma mi być wygodnie, jak widzę twój wypięty kościsty tyłek przed oczami?
Lidka.
A co wy tu robicie?
Co ja tutaj robię? Ja myślałam, że umierasz i zostawisz mi trochę rzeczy dla siebie.
Nie, wszystko w porządku, nic mi nie jest. Leszek, wyjdź stąd. Mam szpitalną fryzurę.
Hela! Pamiętasz mnie? Chodziłaś z moim starszym bratem.
To faktycznie odświeży jej pamięć.
Młodsza siostra Karola Maślaka.
Nie, no przecież jasne, że poznaję. To jest młodsza siostra Karola. Młoda Maślakówna.
No pewnie. <laughs> Ale miło cię znowu widzieć.
No, ciebie też. <laughs> Nieźle nas wystraszyłaś.
Wy się wystraszyliście. Ostatecznie to ja całowałam się z podłogą.
No ale co się stało, Lidka?
Sama nie wiem. Suszyłam właśnie grzywkę pudlowi, a następne co pamiętam to Elvis Presley mówiący do mnie, żebym szła do światła.
I jak się dzisiaj czujemy?
Wybijesz mi jeszcze jedną igłę, doktorku, a przysięgam, że pokroję cię na plasterki jak ogórko.
No, widzę, że dochodzimy do siebie.
Panie doktorze, chciałam się tylko dowiedzieć, czy z siostrą wszystko w porządku.
No. Hela, to ty.
Nie, nie przypominasz mi sobie, to ja. <laughs> Miś koala.
Nie, nie, właśnie sobie nie przypominam ani ciebie, ani nikogo. Ja po prostu chcę się tylko dowiedzieć, czy z moją siostrą wszystko jest w porządku, dobrze?
No i właśnie chciałem powiedzieć, że twoja siostra jest trochę drażliwa, ale to widać rodzinne. Twoja siostra zemdlała. Leżeć. To zalecenie lekarza. Zrobi się kilka badań za godzinę, dwie. Będziemy mądrzejsi. Dobrze?
Dobrze, no.
No. A.
Ani mi się waż. Wiem, dlaczego jest taka wściekła. Przez całe życie to ona pomagała innym, a teraz sama potrzebuje pomocy, no i to ją złości.
A, to wiele wyjaśnia. To ja już teraz rozumiem, dlaczego ona podczas nocy spędzanej razem chciała zaspokoić wszystkie moje potrzeby, a kiedy ja się chciałem odwdzięczyć, to...
Leszek, ja tego nie chcę słuchać. Jakby do ile będziemy czekać na te wyniki? Niczego się nie można dowiedzieć. Przepraszam bardzo, czy mogłabym zobaczyć wyniki mojej siostry?
Oj, przepraszam cię, Hela, ale udostępniamy je tylko lekarzom.
Ale widzisz, ja nie chciałam ci tego mówić wcześniej, ale po tym jak wyjechałam, skończyłam medycynę.
<laughs> Ty chyba żartujesz. <laughs> Przecież zawsze byłaś beznadziejną uczennicą.
E, tak, ale to się okazało, że to dlatego, że nie nosiłam okularów. Pokaż mi to. Hmm. Dziękuję. Siostro Polok, może siostra spojrzy, ja nie wzięłam okularów.
E, tak, ja jestem... E, jestem męską siostrą. E, co my tu mamy? Ciśnienie sto dziesięć na siedemdziesiąt. No, z tą wagą to troszkę mnie oszukała. O, zobacz na E K G, nie ma załamka Q.
Jest niedobrze?
To ty jesteś lekarzem, jestem tylko aptekarzem. Dobrze, dobrze. O, znam te leki. Zobacz, to są leki na cukrzycę. dziesięć miligramów to sporo. Mhm.
Panie doktorze, dlaczego moja siostra bierze leki na cukrzycę?
Bo ma cukrzycę.
O Boże.
Ale to nie jest takie straszne. A który to typ, pierwszy czy drugi?
Drugi. Bardzo łagodna postać.
A, to się da leczyć. A co jej podajcie? Repaglinid, e, nateglinid?
A co? Pigularz? Znaczy aptekarz?
Nie, nie. E, ja jestem e, lekarzem.
A.
Męskim lekarzem. E, a kiedy będę ją mogła zabrać do domu?
Nie wiem, zatrzymamy ją na obserwację na dobę. Musi się nauczyć monitorować poziom cukru we krwi i tam takie różne. Dieta odpowiednia, ćwiczenia, no.
Ja znam kilka ćwiczeń, na pewno jej się spodobają.
Leszek, wypożycz sobie film.
No to co? Przypomniałaś mnie sobie? <laughs> No.
Jasne. Jak mogłabym nie pamiętać.
No.
Misia Koali.
No. No to miło było cię znowu spotkać.
Ciebie też.
Cześć. <laughs>
A.
Chcę jechać do siebie do domu.
Wcale nie chcesz.
Właśnie, że chcę.
Litka, pomyśl, jak fajnie będzie razem spędzić święta.
Fajnie. Nie mogę napić się kompotu ze śliwek, nie mogę zjeść makowca, ani nawet kuti, której nie cierpię.
Słuchaj, zawsze narzekałaś, że za dużo ważysz. Pomyśl o tej chorobie jako o darze od niebios. Coś ci w końcu zasznuruje ten otwór gębowy.
Chcę jechać do siebie do domu.
Dobra, Leszek, zatrzymaj się i daj jej wysiąść.
Okej.
Bardzo śmieszne.
Ja nie żartuję. Co ty myślisz, że ja cię będę ciągnąć do siebie do domu?
Dobra. W sumie chciałabym spędzić trochę czasu z moimi siostrzeńcami, siostrzenicą.
I...
I pewnie nic się nie stanie, jak spędzę trochę czasu z tobą.
I...
Oj, do diabła, Leszek, spędziliśmy ze sobą tylko jedną noc.
Wiesz co, ja chyba jednak się zatrzymam.
Dobra, dobra, no przepraszam. Przepraszam, ale jakoś wszystko mnie wkurza.
Wszystko będzie dobrze. No, spędzisz kilka dni ze mną i dzieciakami, twoje życie wyda ci się sielanką.
No. Dlatego ja tak lubię tam wpadać.
Jak tam dzieci?
Jasio był bardzo grzeczny i Nela też.
A Kacper?
A Kacper ciągle mi przypominał, jakie to wielkie szczęście, że nie mam własnych dzieci.
Tak, tak, to jego dar dla ludzkości, kochana.
Nie, ja myślę po prostu, Hela, że on jest smutny. On jest, on jest smutny z powodu taty.
To pierwsze święta bez tego wspaniałego rodzicielskiego wzorca. Rzucającego w kolędników kapslami od piwa.
Dzieciaki, zostawcie tego osiołka z cukru, bo jak... No co, szlak mnie trafi zaraz. W tym tygodniu zginął mi już drugi Józef.
Skoro cię to kosztuje tyle nerwów, to po co się w to pakujesz co roku?
Z miłości do świąt. Pokój na ziemi. Miłość bliźnie. Ej, łobuzie! Weź stąd tego kundla, bo jak ci...
Rysiek! Rysiu!
Kacper, chcesz nam pomóc ubrać choinkę?
Nie.
A chcesz popatrzeć, jak pobieram sobie krew?
Może później.
Dzieciaki, ciocia Edyta zaprasza na gorącą czekoladę.
Super!
Kacper? Gorąca czekolada.
Próbowałam go rozruszać, ale nie udało się.
No nic, dzięki. A pamiętasz, jak byłyśmy małe i tata powiedział, żebyśmy za nic na świecie nie wyglądały przez okno po kolacji wigilijnej?
<laughs> Tak.
Może byśmy zrobiły to samo dla Kacpra?
Myślisz, że się nabierze?
No, byśmy się nabrały.
Tak, ty się nabrałaś, ja nie.
Ty też.
No akurat. Nigdy nie byłam tak łatwowierna.
A kto uwierzył lekarzowi, że ma tylko cukrzycę?
Ty.
Pierwsze święta bez Romana. Cieszę się każdą chwilą.
No nic dziwnego, wciąż był podpity.
Nie, to nawet nie o to chodzi. Najgorsze było podtrzymywanie jego wiary w świętego Mikołaja. Siedział taki żałosny na kanapie, chlał piwo i pytał. He, helo, myślisz, że jak jeszcze poczekamy, to go zobaczymy? Nie, Roman. On nie przyjdzie, jak będziemy na niego czekać.
A myślałam, że twój świąteczny prezent dla samej siebie to koniec narzekania na Romana.
No słuchaj, jakbyś się tutaj przeprowadziła, to mogłabym sioczyć na ciebie.
Akurat, po prostu potrzebujesz niańki.
Słuchaj, co cię tam w ogóle trzyma w tych Kielcach?
A mam tam swoje życie.
Mieszkanie pełne kotów i wszystkie mają na imię Wiesiek.
Nie muszę każdemu z osobna mówić cześć. No dobrze, mam tam kogoś.
Ciekawe kogo.
Nie interesuj się.
Lidka, my jesteśmy troszeczkę za stary na wymyślonych przyjaciół. Pewnie ma na imię Plastuś i mieszka w twoim piórniczku.
Nie. Jest prawdziwy i ma na imię Andrzej.
Ej. Od kiedy to spotykasz się z Andrzejem?
Od pięciu lat.
Od pięciu lat spotykasz się z facetem i nic mi o tym nie powiedziałaś?
Mhm.
<laughs> To, czekaj, to ja nie rozumiem, to on jest żonaty czy co? Lidka, ty się spotykasz z żonatym facetem?
Ale tylko wtedy, kiedy udaje mu się uwolnić od żony.
Od pięciu lat spotykasz się z facetem i ja nic o tym nie wiem?
No dobrze, dokop mi.
Nie, to w ogóle nie o to chodzi. To jest oczywiste, że masz romans. Znaczy, nie zrozum mnie źle. Ale wiesz, ty, Lidka, wzorzec wszelkich cnót, nie pije, nie pali. To jest oczywiste, że masz romans. No i do tego jeszcze Leszek. Naprawdę, kochana, jeśli chodzi o te sprawy, to bijesz na głowę wszystkich moich znajomych.
Chwileczkę. Jak spotykałam się z Leszkiem, to akurat rozstałam się z Andrzejem.
A czekaj, oświeć mnie, jak to jest się rozstać z żonatym facetem? Dzwonisz do niego w nocy, odbiera żona, a ty wtedy nie odkładasz słuchawki.
Kochana, kto jak kto, ale ty ze swoją bogatą przeszłością nie masz prawa mi dogadywać. Nie mów mi, co mam robić ze swoim życiem.
Ja nic takiego nie powiedziałam.
Ale uważasz, że powinnam go zostawić.
A powiedziałam coś takiego?
Ale tak myślisz.
Ja po prostu myślę, jak wy się spotykacie. A wiem, on przychodzi do ciebie do salonu dla psów. No ale to jego pudel już musi być całkiem łysy.
Nie mam ochoty tego słuchać.
Tak uważam, że powinnaś się wyprowadzić, powinnaś zamieszkać tutaj blisko i być razem z nami.
Zostawię dzieciakom prezenty i jutro wyjeżdżam.
Lidka, nie zostawia się na święta tych, których się kocha.
To skończ z tymi żartami.
Dobra, już nie będę.
No to zostaję.
Oczywiście, że powinnaś zostać. Poznasz świętego Mikołaja. Jest żonaty, może mu wpadniesz w oko.
Dostaniesz? Zobaczysz, jak dostaniesz!
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem.
No to co, Lidziu? Może przejedziemy się moim samochodem? Pooglądamy Warszawę w świątecznej scenerii, a potem pojedziemy do mnie na grzane wino.
Leszku, ja myślę, że Lidka już jest wystarczająco rozgrzana.
Hela, która godzina?
A tak, ja myślę, że już czas się położyć.
Naprawdę musimy iść spać. Nie jestem zmęczona.
Nie szkodzi, ja myślę, że czas już do łóżka. I pamiętajcie, co wam mówiłam. Pod żadnym pozorem proszę nie wyglądać przez okno o godzinie dziewiątej.
Dlaczego? No właśnie.
Bo nie będzie prezentów.
Idźcie spać i nie wyglądajcie przez okno.
Prezenty, prezenty, kochani, prezenty.
Poszły?
Wszystko przygotowane.
To co, Lidziu, jedziemy na to grzane wino?
No, ja bym pojechał.
Nie ze mną, mały chłopcze.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wesołych świąt. Szukam Lidki Dzięcioł.
Andrzej? A co ty tu robisz?
Kochanie, musimy porozmawiać.
To wy też rozmawiacie?
O co chodzi? Nie wiem, ale wydaje mi się, że to nie nasza sprawa.
Cicho, bo ja nic nie słyszę.
Liduszko, zostawiłem żonę.
Zostawił pan żonę w Wigilię?
Przepraszam, to jest sprawa między mną a Lidką.
No właśnie chyba nie do końca, bo Lidka też chciała właśnie zostawić swoją rodzinę w Wigilię. Się zaczyna robić taka sentymentalna historia z Harlekina.
Kochanie, twoje miejsce jest gdzie indziej.
E, posłuchaj, e, kolego, ja nie wiem, skąd jesteś, ani kim jesteś.
Jestem policjantem z Wydziału Zabójstw. Z Kielc.
Aha. No, no to się dowiedziałem.
Chodź, Andrzej. Porozmawiamy na zewnątrz.
Tak.
Kacper, jest już dziewiąta. Popatrz na zegarek, głupia. Patrzyłam, ale nie wyświetlają się żadne cyferki. Tak, jest dziewiąta. Popatrzymy przez okno. Mama mówiła, żeby tego nie robić. Święty Mikołaj krasnale. Nie, tam jest mama, a tam ciocia Lidka i ciocia Edyta i wujek Rysiek i pan Leszek. Tak myślisz? Wiem, że tak jest.
No ładnie. Przecież wam mówiłam, żebyście nie wyglądali przez okno.
Ej, a co wy robicie przy tym oknie?
Hela, mikser się popsuł.
E, Słuchajcie, słuchajcie, co będziemy oglądać?
No jak to co? No, Taniec z gwiazdami, świąteczna edycja.
Aha.
Lepiej tańczysz niż Cichopek.
To naprawdę wzruszające, że koledzy z pracy przebrali się, żeby zrobić dzieciom niespodziankę.
Ta, banda twardzieli z elektrociepłowni nie mogła się doczekać, żeby założyć rajtuzy.
<laughs> A widziałaś minę Kacpra? <laughs> Dla tej jednej chwili warto było to zrobić.
Tak. To jak, powiesz mi, czy mam sama zapytać?
Powiedziałam mu, żeby wrócił do żony.
Zerwałaś z nim?
Nie. Powiedziałam mu, żeby wracał do żony w każdą niedzielę.
Litka.
No zależy mu na mnie. I nie ukrywam, że mi się to podoba.
I co, i wrócisz do niego?
Nie wiem. Ale jak tak leżałam w szpitalu, uświadomiłam sobie, jaka jestem samotna. Andrzej nie przyszedł, był ze swoją rodziną.
A ty jesteś ze swoją.
Próbujesz mną manipulować?
Tak. Więc pomyśl, jak fajnie będzie spędzić ze sobą trochę czasu.
No wiem. No dobrze, zostanę. Do nowego roku.
Super. Chciałam pobalować na Sylwestra. Będę miała z kim zostawić dzieci. No a co potem?
Wrócę do domu, pomyślę o różnych rzeczach.
Wiesz, że moje drzwi są otwarte.
Wiem, ale nie chcę ci siedzieć na głowie.
Ale ja nie miałam na myśli drzwi w sensie, wiesz, drzwi do mieszkania. Miałam na myśli drzwi w przenośni. Drzwi do mojego serca, do mojej duszy.
Mm. <laughs> Wiesz, że cię kocham, ty zgorzkniała rozwódko.
Wesołych świąt, larwo. A co patrzysz?
A ciocia Lidka, czemu siedzi na dworze sama?
No musisz sobie przemyśleć parę rzeczy. No już do łóżka.
Wiem, że tak naprawdę to nie był święty Mikołaj.
Ale przez chwilę w to uwierzyłeś.
Przez chwilę.
Dostałeś od taty prezent.
I co z tego i tak nie przyszedł.
Jestem pewna, że bardzo chciał przyjść.
Akurat.
Na pewno. Niektórzy po prostu nawalają, chociaż bardzo tego nie chcą. To jest dokładnie tak, jak ja cię proszę, żebyś wyrzucił śmieci, ty tego nie robisz, ja się wściekam. Potem ty się czujesz winny. No dokładnie tak samo jest z twoim tatą, tylko że tutaj chodzi o ważniejsze sprawy. Ale on cię bardzo kocha. Naprawdę. Czy mówiłam ci, że jak się urodziłeś, to twój tata siedział na podłodze w szpitalu i płakał ze szczęścia jak dziecko?
Tata nie płacze.
No, wtedy płakał jak bóbr, gdy się dowiedział, że ma syna.
Naprawdę?
Naprawdę.
Mamo, wiem, że to ty dałaś mi te prezenty, nie tata.
Oj, Kacper, dlaczego ty tak szybko dorastasz? Mm. Ale skoro jesteś taki duży, to możemy mieć swoje sekrety. Nela wierzy, że to był święty Mikołaj. Ja bym chciała, żeby ona jeszcze myślała w ten sposób przez jakiś czas. Przynajmniej do zamąż pójścia.
Nikt nie będzie chciał ożenić się z Nelą.
Każdy kiedyś znajdzie swoją drugą połówkę.
Ale nie Nela.
Dobranoc. I wesołych świąt. Kładź się.
Wesołych świąt.
Rysiu, daj spokój, chodź do domu, zamarzniesz.
Za żadne skarby świata. To jest mój ostatni osiołek. Nikt mi go nie zabierze. Uspokój się, Edyta. Uspokój się, mówię ci. O, Hela, no, no co, no co wyście powariowały? Leszek, no, uspokój się. Przecież tu, tu małe dziecko śpi przecież.